Witam wszystkich na kanale Jak to robię. A w dzisiejszym odcinku sprawdzam mit o tanim i ekonomicznym sposobie spalania drewna w celach ogrzania domu. Według tego mitu spalanie drewna w pozycji pionowej w porównaniu do poziomej ma być tańsze, ponieważ dzięki temu mniej trzeba spalić drewna. I jak widzicie, do tego celu, by sprawdzić ten mit, użyłem najbardziej powszechnego drewna opałowego używanego w Polsce. W moim przypadku jest to dąb. Większość właśnie domostw ogrzewa się za pomocą tego drewna ze względu na to, że bardzo długo się pali, a także daje duży żar, co pozwala wolno je spalać. Dlatego właśnie w tym celu wolałem wybrać najbardziej powszechne drewno, aby sprawdzić, czy mit jest prawdziwy. A muszę Wam powiedzieć, że z tej historii można wyciągnąć ciekawe wnioski. Ale jeżeli jesteście ciekawi, jak to wyglądało, zapraszam Was na odcinek. W tym filmie sprawdzę, czy to prawda, a może fałsz, jeżeli chodzi o ekonomiczne spalanie drewna przez pionowe jego ustawienie w komorze załadowczej. I więc, by sprawdzić ten mit, wykonałem dwa testy. Wpierw spalałem poziomo drewno w moim kotle, który tutaj jest, a w drugim teście to samo drewno, czyli dębinę, spalałem pionowo. W pierwszym teście wzorcowym drewno, jak widzicie, układam poziomo w komorze załadowczej. W komorze tej bez problemu mieszczę 0,04 metra przestrzennego i wadze 14,5 kg. W tym teście uwzględniłem także czas spalania. Jak we wszystkich moich testach, tak i w tym udział bierze bufor ciepła. To jego zawartość ogrzewam do pełna, a następnie sprawdzam, ile materiału palnego, w tym przypadku drewna dębowego, potrzebuję, by nagrzać 700 litrów tego oto zbiornika buforowego. Żeby zachować te same parametry testu, bufor ciepła został rozładowany w ten sam sposób. Za pomocą ogrzewania podłogowego cała zawartość bufora ciepła, która się w nim znajdowała, została rozładowana i na wysokości połowy, jak i też najniższej części zbiornika buforowego było to 20 stopni, a najwyższej części 30. Już nieraz na moim kanale dotyczącym spalania jakichkolwiek materiałów, czy to drewna, czy czegokolwiek innego, w moim kotle MPM DS 14 informowałem Was, że pionowe spalanie drewna Nie jest efektywne, trwa bardzo długo. Na potrzeby tego testu przemęczyłem się i zrobiłem go. Spalałem oczywiście to drewno pionowo, ale czy było warto? To poczekamy do końca. Po przeprowadzeniu testu pierwszego wzorcowego wyciągnąć można następujące wnioski. Aby nagrzać cały zbiornik buforowy 700 litrów, potrzebowałem 25 kg drewna. W tym teście wzorcowym akurat drewno poziomo dębowe spalało się 6 godzin. W drugim teście w celu potwierdzenia mitu spalałem drewno pionowo. Jak widzicie, oto te cztery kawałki zostaną umieszczone w tej oto komorze załadowczej. Ich waga po zważeniu to około 12 kg. Jak teraz widać, cztery te elementy wchodzą do komory załadowczej. No i zobaczymy, jak się będzie spalać. Oczywiście staram się je luźno układać, dlatego że jeżeli drewno jest ułożone ściśle w komorze, dochodzi do jego sklinowania. Drewno rozpalone, jak widać. A co w tym teście? W tym teście sprawdzimy, jak długo będzie się spalać tak ułożone drewno, a także czy rzeczywiście będzie potrzeba mniej tego drewna, by ogrzać bufor ciepła. Jak się ono pali? Jak widać, słabo. Cała rozpałka się spaliła, a dolne dwie polana dębowe są ładnie rozżarzone. Oczywiście ze względu na to, że są dosyć grube, to też słabo się palą, lecz dają duży żar. A oto widok z dołu komory załadowczej bezpośrednio przy palniku. Po przeprowadzeniu testu okazało się, że by nagrzać do pełna 700-litrowy zbiornik buforowy w takich samych warunkach jak w poprzednim przypadku, potrzebowałem także około 25 kg drewna. Jeżeli chodzi o czas spalania drewna pionowo w moim kotle, to tutaj wyniosło to aż 12 godzin. Tak więc czas na podsumowanie całego testu, całego mitu. Czy to prawda, czy fałsz, czy rzeczywiście da się taniej spalać drewno? I tutaj jasno trzeba odpowiedzieć, że ten mit to fałsz. Nieważne w jaki sposób ułożymy drewno w celu spalania go w swoim kotle, według moich testów wynikło, że tego drewna potrzebujemy dokładnie tyle samo. W jednym i w drugim przypadku spaliłem 25 kg. Ale jak to każdy mit, ten też posiada w sobie jakieś ziarenko prawdy.
Jeżeli o to chodzi, to można łatwo zauważyć, że czas spalania w przypadku odpowiedniego ułożenia drewna w komorze zasypowej jest inny. Dla drewna ułożonego poziomo w moim kotle drewno to spalało się 6 godzin, około 6 godzin, a jeżeli chodzi o drewno ułożone pionowo, to aż 12, więc łatwo zauważyć, że czas spalania takiego drewna jest minimum 2 razy dłuższy. Więc nie ma co się dziwić, że dużo ludzi mówi, że spalanie drewna pionowo jest bardziej ekonomiczne. Nie jest bardziej ekonomiczne, bo już wiemy, że trzeba spalić go tyle samo, lecz o wiele dłużej takie drewno się spala. Co w przypadku zwykłych piecy na drewno, na węgiel, które nie posiadają bufora ciepła, dłuższy czas spalania może być rzeczywiście bardziej ekonomiczny. Oczywiście pamiętajmy, że w tym przypadku wolniej dochodzi do nagrzewania czynnika grzewczego w instalacji. Lecz to, że się to drewno spala wolniej, nie powoduje tego, że tego drewna spalimy mniej. Koniec końców wyjdzie, że i tak musimy tego drewna spalić tyle samo. Lecz oczywiście energia dostarczona do instalacji grzewczej w naszych domach będzie się po prostu wolniej rozchodzić w przypadku ustawienia pionowego, a w przypadku ustawienia poziomego w tym momencie to drewno szybciej się spala, szybko nagrzewając czynnik grzewczy. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję, że ze mną zostaliście i oglądaliście ten kanał. Jeżeli film się Wam spodobał, dajcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, aby być powiadamianym także o następnym moim nowym odcinku. A w dzisiejszym to już wszystko. Cześć, hej i do zobaczenia.